Witajcie w moim odcinku. W tym odcinku pokażę Wam kotleciki mielone typowo do obiadu i tak sobie do zjedzenia. Teraz będę je przekładał. O, przekładamy kotlety mielone. Tak. O. Fajnie się smażą. I tak potem spróbuję jednego kotlecika, jak wyszły, czy nie są surowe, czy są fajnie pod, podsmażone. No. Co są takie, wiesz, typowo tak do zjedzenia. Połowa kotlecików na obiad, połowa takich właśnie do zjedzenia. Tak z chlebem, no. Na razie się smażą, pilnuję, żeby się nie spaliły. Tutaj właśnie jeszcze, jeszcze się smażą. O! Za chwilę będą usmażone te kotleciki mielone. No teraz właśnie przekładamy jeszcze. Tutaj właśnie wyłożyłem już do miseczki kotleciki i zaraz będą właśnie gotowe. No, będą fajnie usmażone. Teraz właśnie będę próbował. Będę sobie tego kotlecika na, nałożę na talerz i wezmę kawałek chleba i spróbuję, jak wyszły i jak są doprawione. Teraz spróbuję. No, teraz będę wyciągał, sobie dam właśnie na, na talerzyk. O! Do tego jeszcze sobie wezmę yy, tak. Właśnie do tego sobie jeszcze wezmę tak kawałek chleba.
Kawałek chleba weźmiemy, żeby coś tam fajnie było. O, tak. I teraz właśnie skosztuję, jak fajnie wyszły te kotleciki właśnie mielone. Są smaczne, doprawione dobrze. Są ogółem pychota. O, teraz sobie właśnie kosztuję kotlecika mielonego. Są po prostu smaczne. Są bardzo pychota i takie właśnie się nadają właśnie do obiadu czy zjeść. O. O. Musiałem właśnie sprawdzić. Już wszystkie są usmażone. A tutaj sobie fajnie zajadam. Musiałem sprawdzić kotlecika mielonego, jak jest usmażony i jak jest doprawiony. Ale jest dobrze doprawiony i fajnie jest podsmażony. Jest bardzo smaczny czy pyszny. Pychota, aż palce lizać. Kotleciki właśnie smaczne, smaczne z pierwszego zdarzenia. Bardzo doprawione są dobrze i bardziej są zrobione. No. Teraz właśnie tak mówię, skosztowałem właśnie sobie kotlecika jednego. Wziąłem, spróbowałem, no. I bardzo jest doprawiony, no. Żebyście potem nie mówili, że nie próbował albo coś. A ja spróbowałem i jest smaczny, dobrze doprawiony i jest, jest Pychota, no. I teraz właśnie tego, teraz jeszcze tak wziąłem sobie do tego chleba i jak to woli. Ja po prostu wolę tak sobie wziąć. Czy na chleb, czy z ziemniakami można, czy to można sobie zjeść, czy z bułeczką, czy można sobie zjeść tak razem z ziemniakami, surówka i to, ale pychota. Kotleciki to są, wiesz, smaczne. No, to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.